Proszę nie kazać mi powtarzać sytuacji 23 roku.
Czy pani jest za biciem dzieci, czy nie, pani posłanko?
Może sobie pani
Pani redaktor,
Klaps, tak czy nie?
ponownie wystawić świadectwo.
nie jestem za wstrzykiwaniem chlorku
Ale
No ale pytanie
potasu.
ja pytam o bicie dzieci.
jest o bicie dzieci.
Witajcie, kochani, na naszym kanale. Co tu się wydarzyło? W czasie ostatniej debaty prezydenckiej doszło do wyjątkowo ostrej wymiany zdań z udziałem europosłanki Ewy Zajączkowskiej. Głównym tematem, który wywołał napięcie, była sprawa mieszkania przekazanego Karolowi Nawrockiemu przez starszego mężczyznę, pana Jerzego. Zajączkowska nie kryła oburzenia, sugerując, że cała sytuacja budzi poważne wątpliwości moralne. Jej zdaniem kandydat nie potrafił w przekonujący sposób wyjaśnić, dlaczego sprawa została przedstawiona opinii publicznej w tak chaotyczny sposób i dlaczego przez rok nie interesował się losem osoby, którą miał otoczyć opieką.
Sławomir Mentzen, który jest kandydatem na urząd prezydenta Konfederacji, powiedział, że ta sprawa jest obrzydliwa. Czy pani europoseł się zgadza ze Sławomirem Mentzenem, że ta sprawa mieszkania jest obrzydliwa?
No ja już powiedziałam w jednym z wywiadów, że uważam, że ona jest po prostu wątpliwa moralnie, natomiast ja, pani redaktor, wolałabym porozmawiać o moim kandydacie na prezydenta, którym jest Sławomir Mentzen i który poradził sobie świetnie i który sobie świetnie poradził w tej debacie, która trwała niemiłosiernie długo, była momentami niezwykle nudna.
No to było pytanie Sławomira Mentzena.
Moim zdaniem wypadł najlepiej w porównaniu do Rafała Trzaskowskiego, który miałam wrażenie, że nawet nie chciało mu się udawać, że jest liderem sondaży i praktycznie zasypiał na tej debacie.
Jak słyszał, że można dawać klapsa dzieciom, nie dziwię się jego minom.
Nie miał absolutnie...
Nie dziwię się jego minom.
Rozumiem, że pani Biejat jest przeciwna klapsom dzieciom, za to popiera wstrzykiwanie chlorku potasu w serca małych dzieci w łonie matki.
Myślę, że jednak wszystkie autorytety są przeciwne.
Rozumiem, że pani też to popiera.
Wszystkie autorytety są za tym, żeby
Wszystkie autorytety są
Pani poseł, już niejednokrotnie
wstrzykiwać chlorek potasu.
przeciwne temu, żeby nie bić dzieci.
się spięłyśmy na temat, niejednokrotnie spięłyśmy się na temat praw kobiet na antenie TVN-u.
To nie jest wychowanie, to jest ranienie dzieci.
Proszę nie kazać mi powtarzać sytuacji 23 roku.
Czy pani jest za biciem dzieci, czy nie, pani posłanko?
Może sobie pani
Pani redaktor,
Klaps, tak czy nie?
ponownie wystawić świadectwo.
nie jestem za wstrzykiwaniem chlorku
Ale
No ale pytanie
potasu.
ja pytam o bicie dzieci.
jest o bicie dzieci.
Nie jestem za wstrzykiwaniem chlorku potasu w serce dziecka, które mogło żyć
Pytam o bicie dzieci. Joanna Mucha.
Czy można?
poza łonem.
Joanna Mucha.
Europosłanka przypomniała, że w akcie notarialnym widnieje informacja o przekazaniu 120 tysięcy złotych. Natomiast w debacie kandydat stwierdził, że pieniędzy nie przekazał od razu. W filmie opublikowanym przez niego w sieci nie pojawia się żadna konkretna informacja o dacie płatności, co, zdaniem Zajączkowskiej, tylko pogłębia niejasności. Zwróciła uwagę, że gdyby dokumenty majątkowe zostały ujawnione na początku kampanii, wiele kontrowersji można było uniknąć.
Zamiast tego do mediów trafiały niepełne informacje, a kolejne wersje wydarzeń wzbudzały coraz większe wątpliwości.
Ja myślę, że Szymon Hołownia bardzo celnie zapytał Karola Nawrockiego o to mieszkanie i bardzo celnie ripostował, bo Karol Nawrocki odpowiedział, że to jest kwestia teczek, z których coś wycieka, na co Szymon Hołownia powiedział, z mojej teczki nic nie wycieknie, bo nic w niej nie ma. Powiedział, że to, Nawrocki powiedział, że to jest aktualna wersja, na co Szymon Hołownia celnie ripostował, że no właśnie aktualna, no bo ta wersja aktualna zmienia się tak naprawdę czasami z godziny na godzinę, więc myślę, że to było naprawdę bardzo mocny fragment tej debaty w wykonaniu Szymona Hołowni.
Naprawdę przełomowy pomysł Karola Nawrockiego, żeby w debacie, zapytany o dość kluczową sprawę ostatnich tygodni, powiedzieć, nie odpowiem, ale nagrałem filmik w internecie. Ale nigdzie w tym filmie, nigdzie Karol Nawrocki nie mówi, kiedy zapłacił. W ogóle nie pada to sformułowanie. Mówi, w grudniu 2024 udałem się do niego z życzeniami, nie zastałem go w domu. To się wcześniej zdarzało. Rozumiem, że to jest odpowiedź na pytanie, a dlaczego jak już pan poszedł i go nie było w domu, to czemu pan go nie zaczął szukać? Nigdzie.
I nie wie, że był w DPS-ie.
Panie pośle, niech pan przeprosi.
Panie,
To wynika z tego filmu.
Teraz pan Bogucki. Dobrze, pan Bogucki.
Niech pan przeprosi, niech pan nie tłumaczy, bo tu nie można tego wytłumaczyć.
możecie państwo przeprosić za tą nawałnicę.
Pan poseł.
Zajączkowska zauważyła również, że przez rok kandydat nie wiedział, iż pan Jerzy przebywa w domu pomocy społecznej. Jej zdaniem wystarczyło odrobina zaangażowania, by zdobyć taką informację, czego dowodem miała być szybka praca dziennikarzy, którzy bez trudu ustalili miejsce pobytu starszego mężczyzny. Zadała też pytanie, jak ktoś, kto nie potrafił zająć się jednym podopiecznym, miałby zajmować się całym państwem. Podkreślała, że sprawa wymagała uczciwego i jednoznacznego stanowiska, a nie uciekania w ogólniki i medialne gesty.
Niestety też niedomówień, półprawd, czasami kłamstw, bo ten dokument, którym państwo się posługujecie, to nawet pan Piasecki, a także dziennikarka w radiu w likwidacji mówiła, że jest dokumentem ze służb, czyli zostało popełnione przestępstwo. Ten dokument jest z ankiety bezpieczeństwa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i ten dokument nigdy nie powinien wyjść, więc zostało
Kto to mówi?
Ale zaraz.
popełnione przestępstwo. Więc w konsekwencji aparat państwa zobowiązał się, bo o tym powiedział.
Ale jest prawdziwy czy nie? Ale zobowiązał się Karol Nawrocki czy nie?
Aparat państwa dzisiaj jest uruchamiany.
No. I wypełnił to zobowiązanie?
Panie redaktorze, ja pana słuchałem, prosiłbym jednak, żebym też mógł się wypowiedzieć. Więc służby specjalne dzisiaj są używane przeciwko Karolowi Nawrockiemu i dokumenty z tajnych akt wyciekają do dziennikarzy. To jest jeden fakt. Drugi fakt.
A dlaczego te służby nie zadziałały, mając tę wiedzę za waszych czasów?
Drugi fakt, ale szanowni państwo, państwa jest kilkoro, ja spokojnie słucham, nigdy nie przerywam. Po drugie, pan wspomniał, panie redaktorze, o tym filmiku. Wszystkich telewizów TVN-u, TVN24 zachęcam, żeby nie poprzestawać tylko na tym skrócie, tylko żeby obejrzeć cały ten filmik. Tam są na przykład listy Pana Jerzego, który prosi o pomoc, który dziękuje za tę pomoc Karolowi Nawrockiemu i wtedy nie było tam tych polityków, którzy dzisiaj podobno są tak empatyczni wobec pana Jerzego. Wtedy był tylko Karol Nawrocki, który zapewnił mu dach nad głową i który...
Przepraszam, chciałam przerwać tę pana narrację i powiedzieć, przepraszam bardzo,
Znaczy jaką narrację? No pani mnie pyta, jak to wygląda, a pani przerywa, bo jest to niewygodne, pani redaktor.
nie proszę pana, chciałam tylko powiedzieć, że pan Jerzy był od wielu miesięcy w DPS-ie, o czym pan Karol Nawrocki nie wiedział i nie potrafił się dowiedzieć, a dowiedzieli się, przepraszam, dowiedzieli się o tym, przepraszam, gdyby pan mi nie przeszkadzał, a dowiedzieli się, teraz pan Trela, teraz pan Trela.
No ja chcę powiedzieć o tym, co jest prawdą. Bo pan Jerzy, bo gdyby ten filmik pani zobaczyła, to wiedziałaby pani, że ten filmik... Ale pani, to pani prowadzi narrację, która jest nieprawdziwa. Karol Nawrocki odpowiedział tak, jeszcze jeżeli mogę się odnieść do tego,
Ale nie, proszę się już nie
Nie, pan Trela teraz.
odpowiedział w ten sposób, dlatego,
odnosić, dlatego że panie pośle,
Nie, teraz pan Trela.
że cały czas w tym mieszkaniu przebywał pan
pan reprezentuje, panie
Nie, no niech pan nie
Jerzy,
pośle,
żartuje.
płacił za to mieszkanie i
Tomasz Trela.
ekipę z
utrzymywał go w tym mieszkaniu.
Jak utrzymywał?
PiS-u, która jest ekipą oszustów.
Tomasz Trela.
W emocjonalnym wystąpieniu Zajączkowska mówiła również o manipulacjach i półprawdach, które jej zdaniem towarzyszyły całej tej historii. Przypomniała, że to nie wyciek ze służb ujawnił informacje, ale dziennikarska praca śledcza. Zwróciła też uwagę, że dokument wykorzystywany w debacie był wewnętrznym materiałem służb i jego ujawnienie powinno zostać zbadane pod kątem legalności. Sama sprawa mieszkania została przez nią określona jako wątpliwa moralnie, a zachowanie kandydata jako niegodne osoby ubiegającej się o najwyższy urząd w państwie.
Przemysław Czarnek kłamał, Jarosław Kaczyński kłamał i kłamie Karol Nawrocki. Dzisiaj miał szansę przed milionami Polek i Polaków wyjść i powiedzieć albo przepraszam, źle zrobiłem, to był mój błąd, nie myślałem, że będę kandydował na prezydenta, dlatego tak się zachowałem, albo mógł wyjaśnić tę sprawę.
Panie pośle, no. Ale jaki błąd?
Nie zrobił ani jednego, ani drugiego. Dzisiaj cała Polska po raz kolejny zobaczyła, że decyzja Jarosława Kaczyńskiego, pan Nawrocki, jest oszustem. Zaczęło się oczywiście od pytania pani marszałek Biejat na poprzedniej debacie. Pan Karol Nawrocki skłamał i kłamie każdego dnia bardzo konsekwentnie. Co mówił Jarosław Kaczyński w ostatni piątek? Że oświadczenie jest najprawdopodobniej sfałszowane. Wychodzi dzisiaj w poniedziałek Nawrocki, mówi nie, oświadczenie jest prawdziwe. W
Który funkcjonariusz służb wam to przekazał? Który z ABW? Czy z innej służby?
2025 roku Karol Nawrocki od 12 miesięcy nie wie, gdzie jest jego podopieczny.
Niech pan powie, panie pośle.
Każdy obywatel, który opiekuje się osobą, która jest schorowana,
Może ten, który podsłuchiwał pana Brejzę, to może ten funkcjonariusz.
No to nie wiem, z kim ma pani kontakt, pani redaktor.
starsza, każdego dnia interesuje się, co się z nią dzieje. Czy nie brakuje mu pieniędzy, czy nie brakuje mu na leki.
Szanowni państwo,
On
Całość jej wypowiedzi zakończyła się stanowczym stwierdzeniem, że wyborcy zasługują na jasne odpowiedzi, a nie unikające odpowiedzialności komentarze. Jej zdaniem debata była momentem, w którym można było wyjaśnić wszystko, co budziło wątpliwości opinii publicznej, ale kandydat zmarnował tę szansę.
Zajączkowska zaznaczyła, że w jej ocenie sprawa nie została wyjaśniona i pozostaje symbolem braku przejrzystości, który może rzutować na całą kampanię prezydencką.
Oglądał ten filmik Karola Nawrockiego.
Przepraszam bardzo, czy widzieli państwo rozmowę z panią z DPS-u?
I zna pan te cytaty z listu, gdzie jest bardzo życzliwa relacja, gdzie Karol Nawrocki pomaga temu człowiekowi, gdzie ten człowiek mu de facto dziękuje.
Przepraszam bardzo, panią z DPS-u.
Nikogo wtedy nie było.
Ale w DPS-ie mu pomaga?
I przez wiele lat Karol Nawrocki spłacił to mieszkanie, pomagał temu człowiekowi.
Można pani, można.
Ten człowiek może do dzisiaj do tego
Komu spłacił?
Jeszcze jedno zdanie chciałem.
Komu spłacił?
mieszkania wejść, a dokument, który pan ma, jest
Przepraszam.
Ale panie pośle,
ewidentnym działaniem ze strony służb, czyli dzisiejszego
Ale prawdziwy
ale przepraszam.
obozu władzy.
czy nieprawdziwy?
Historia jest taka, że
Obozu władzy.
Prawdziwy?
Czy to dobrze, że służby się włączają?
Prawdziwy? Ale czy to jest prawdziwy dokument?
Przemysław Czarnek
Ale już
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.